Dzień dobry, witam Państwa na dzisiejszym webinarze, który będzie dotyczył tematu aerodynamiki w narzędziach Altair. W tym przypadku zajmiemy się omówieniem Altair Virtual Wind Tunnel oraz solwera ultraFluidX. Podczas tego webinaru postaram się przedstawić Państwu solwer ultraFluidX firmy Altair, który oparty jest na procesorze graficznym wykorzystujący metodologię Lattice Boltzmann, który zapewnia nam niezrównaną wydajność symulacji pełnej aerodynamiki pojazdu. Omówimy wyzwania, jakie są związane z wykonaniem takiej symulacji. Zademonstrujemy, jakie można wyniki z tego uzyskać, a także w jaki sposób technologia i przepływ pracy w ultraFluidX pomagają nam przezwyciężyć wiele, wiele problemów projektowych z ogromną łatwością. Omówimy także niektóre unikalne funkcje, które pomogą nam przeprowadzić wiele cykli analizy, wykorzystując pewien poziom automatyzacji. Na wstępie, zaczynając, chciałem tutaj jeszcze tak tytułem wstępu opowiedzieć o naszych rozwiązaniach, które są do, do analiz C F D, czyli do mechaniki płynów. Mamy do tego trzy narzędzia. Pierwszy to jest C F D ogólnego przeznaczenia, czyli jest to AcuSolve. Następnie mamy aerodynamikę i aeroakustykę, czyli ultraFluidX, o którym dzisiaj jest mowa, i także dynamikę płynów opartą na cząstkach, czyli program NanoFluidX. Po, po, pokrótce opowiem o każdym z, <clears throat> z tych rozwiązań, tak tytułem też wstępu jeszcze. Solver AcuSolve jest to solver Navier-Stokes, obejmuje on pełen zakres możliwości analiz przepływu, wymiany ciepła, turbulencji. Zapewnia także rozwiązania, które, które są skalowalne, a także dokładne, niezależne od jakości i topologii elementów siatki. Dedykowany, usprawniony przepływ pracy odbywa się teraz w programie Altair Hyperworks C F D, wyodrębnionym z jakby programie stricte do analiz przepływowych, który obejmuje funkcje takie jak preprocessing, uruchomienie solwera, a także postprocessing w ramach jednego okna. Następnym programem jest ultraFluidX, czyli to, co omawiamy dzisiaj. Narzędzie symulacyjne do ultra szybkiego przewidywania właściwości aerodynamicznych samochodów osobowych, pojazdów ciężarowych o dużej ładowności, a także do zastosowań na przykład w sportach motorowych, tak jak widzimy na poniższym, na poniższej ilustracji.
Jest on oparty na G P U, czyli na karcie graficznej, dzięki temu jest, jest, zapewnia wysoką wydajność i pod to właśnie jest zoptymalizowany. Działa on tylko na, na karcie graficznej, a także sam solver działa tylko na, na systemie operacyjnym Linux. Natomiast jeśli chodzi o preprocesor, czyli w tym przypadku będzie to dedykowany Virtual Wind Tunnel, program nakładkowy, do, to on już jakby działa też na, na Windowsie, natomiast możemy też te badania przygotowywać w Hypermeshu czy w Hyperworksie. Program zapewnia nam dokładne symulacje aerodynamiczne całego pojazdu, wykorzystując metodę Lattice Boltzmann. Doskonale sprawdza się w przypadku zarówno, zarówno pojedynczych serwerów, zarówno pojedynczych kart graficznych, czy też, czy też jakby serwerów złożonych z wielu, z wielu tego typu urządzeń, które po-, pozwolą nam przyspieszyć jakby te obliczenia. Więc tak na wstępie. Dalej sobie jeszcze będziemy ten program o wiele bardziej omawiać, ponieważ dzisiejsza tematyka dotyczy właśnie jego. No i tym trzecim, trzecim narzędziem do, do analiz C F D jest, jest program NanoFluidX. Jest to rozwiązanie do hydrodynamiki cząstek gładkich, metoda S P H, służy do przewidywania przepływu płynu wokół złożonych geometrii w skomplikowanym ruchu. Metoda ma ta znaczne zalety, znaczące zalety, gdy patrzy się na dowolne przepływy swobodnej powierzchni, zarówno pod względem czasu, jak i dokładności. No i tutaj możemy badać takie rzeczy jak na przykład sloshing, czyli chlupotanie, a także wading, czyli brodzenie. No i w praktyce jakby używamy angielskich terminów, żeby zachować tutaj spójność. Dodatkowe przykładowe zastosowania to na przykład badanie układów napędowych, układ, jakby ich smarowanie i wszelakie zbiorniki. On również jakby <clears throat> zaprojektowany, zoptymalizowany jest do użytku w, na kartach graficznych i umożliwia nam uproszczony przepływ, przepływ pracy, dzięki czemu osoby nie będące ekspertami w, w C A E czy też C F D mogą w łatwy i, i szybki sposób przeprowadzić taką symulację i zapewnić dokładne wyniki, dokładne rezultaty przedstawianych, symulowanych problemów. Klasycznym takim, takim procesem projektowym, tutaj akurat samochodu, no to zaczynamy od ręcznego szkicu, potem, potem, potem jest model komputerowy trójwymiarowy i następnie jest to badane poprzez C F D.
No i oczywiście nie zastąpimy też testów rzeczywistych, które też jakby mają udział w, w całym procesie projektowym. No i tutaj mamy taki uproszczony schemat tego, jak wygląda cały proces projektowy. No i sporo z tych rzeczy możemy wykonać w narzędziach Altair. Model komputerowy jesteśmy w stanie wykonać w jednym z naszych programów z pakietu Inspire. Są to Inspire Studio i Inspire Render, gdzie możemy takie modele wyrenderować. <clears throat> Następnie możemy analizę C F D przeprowadzić w jednym z naszych trzech solverów, o którym, o których przed chwilą wspominałem. Jakby przepływ pracy wygląda w, tak jak w sposób, tak jak na schemacie, czy tak jak mówiłem, Inspire Studio może, no, można wykonać pewną geometrię, następnie HyperMesh czy też Virtual Wind Tunnel może nam przeprowadzić stworzenie modelu mesowego. Następnie wyko-, wyko-, wykonujemy symulację na, na solverach, na kartach graficznych, badanie, potem jest jakby kolejne iteracje projektowe i tak, i tak dalej do osiągnięcia całego, do osiągnięcia zamierzonego po prostu efektu. No i do czego nam może służyć badanie aerodynamiki? Tutaj możemy, aerodynamika ma wpływ na, na zużycie paliwa, co za tym idzie zasięg, zasięg pojazdu. W, w dzisiejszych czasach są to pojazdy, znaczy będą głównie pojazdy elektryczne, więc, więc ten jakby ta aerodynamika ma też duży wpływ na ich zasięg. Możemy badać chłodzenie, hałas, czy też jakby nie przeprojektowywać naszego designu, tylko po prostu usprawniać go pod kątem aerodynamicznym z, z wykorzystaniem C F D. No i tutaj nasze rozwiązania aerodynamiczne, narzędzia procesowe, co potrafi nasz, jakby nasz software pod kątem preprocessingu. Więc jakby głównym narzędziem, które buduje nam model pod obliczenia w UltraFluidX jest Virtual Wind Tunnel. Jest to intuicyjny interfejs, całkiem nowy, spójny z najnowszymi interfejsami firmy Altair, czyli identyczny jak ma Hyperworks, Hyperworks C F D, programy typu Inspire. Jest on wyspecjalizowany w spełniania, w spełnianiu wymagań inżyniera samochodowego, pozwala użytkownikowi określić elementy samochodu, które wymagają specjalnego traktowania, takie jak na przykład koła. Możemy zadać im warunek obrotu i sprawdzić je również, jak one, jakby nadać im warunek kręcenia się, czyli również możemy to odwzorować rzeczywistość. Poza tym wymienniki ciepła, a także elastyczne części, które mogą ulegać trzepotaniu. Wszystko to możemy oznaczyć w programie i jakby program będzie to w odpowiedni sposób traktował w celu uzyskania jak najlepszych wyników, rezultatów. Jakby Virtual Wind Tunnel nie wymaga od użytkownika meszowania płynu, zamiast tego jest w stanie zbudować wolumetryczną siatkę płynu z siatki dwa D obiektu za pomocą kilku danych wejściowych, takich jak na przykład wysokość pierwszej warstwy czy tempo wzrostu.
Podczas modelowania koła, tak jak wspomniałem, zadawany jest warunek nie dość, że obrotu, ale także warunek brzegowy ściany. No i stosujemy prędkość obrotową. Wybieramy tworzące część, części, które tworzą koło, czyli na przykład opona z felgą, no i wszystkie inne parametry, takie jak środek obrotu, oś obrotu, prędkość kątowa, są obliczane automatycznie. Jeśli wybraliśmy wiele części, Virtual Wind Tunnel zgrupuje te części w jedno lub więcej kół. Na przykład jeśli wybierzemy tarcze hamulcowe, obręcz i oponę lewego przedniego koła, wszystkie te części zostaną zidentyfikowane jako koło pierwsze. Jeśli natomiast wybierzemy również felgę i oponę tylnego koła, części zostaną zgrupowane w koło drugie. Geometria badanego obiektu jest opisana przez model siatki powierzchniowej, który musi być dobrej jakości, czyli na przykład nie może zawierać skrajnie, nie może zawierać tak, tak zwanych elementów silver, nie może zawierać żadnych wolnych krawędzi. Innymi słowy, ten model po prostu musi być szczelny. Tutaj mamy na ilustracjach zaprezentowane połączenia właśnie kabiny z, z częściami płyty podłogowej. Natomiast jeśli chodzi o modelowanie elementów takich jak układ napędowy, które, które mogły być problematyczne w, w, w takim zgrubnym modelowaniu, to możemy użyć tak zwanego wrapping, czyli jakby oklejania. Program po prostu nam tworzy taką siatkę na bazie cech geometrycznych i jakby oklejał nam, tak jakbyśmy wzięli powiedzmy folię aluminiową i oklejali jakiś, jakąś część, to nam tak jakby okleja tą, tą siatką ten model i tworzy taką przybliżoną właśnie do, do cech geometrycznych siatkę. Jest to taki uproszczony sposób modelowania tych elementów mniej istotnych w kontekście aerodynamiki, czyli tych gdzieś tam schowanych i tak dalej. To też taka zautomatyzowana funkcja, którą możemy zastosować, natomiast pozostałe inne części możemy modelować na przykład przez Rigid Body Mesh. Tutaj akurat mamy slajd z HyperMesha, także tak jak mówiłem, możemy wykorzystać zarówno Virtual Wind Tunnel, jak i HyperMesh czy HyperWorks do, do przygotowania naszego modelu. Jeśli model jest już przygotowany, przechodzimy do symulacji C F D, do symulacji transient przejściowej i ona jest już realizowana w solverze ultraFluidX na karcie G P U z wykorzystaniem jakby na maszynie, która, która, która jest postawiona na, na Linuxie. Ten, ten program jakby nie ma wsparcia do, do Windowsa i główne cechy solvera ultraFluidX to, tak jak wspomniałem na początku, jest to solver C F D oparty na metodzie Lattice Boltzmann. Skoncentrowany jest on na aerodynamice pojazdu, to są jego jakby główne zastosowania. Model turbulencji L E S jest i wbudowany w program i zaawansowany model ściany. Zaprojektowany ten solver jest do wykonywania na, na kartach graficznych, czy tak jak mówiłem, jakby cała jego optymalizacja jest właśnie pod kątem kart i tylko na nich możemy liczyć. Jest to właśnie z uwagi na, na to, że te obliczenia po prostu są bardzo zasobo, zasobożerne, potrzebują po prostu kart graficznych, żeby to, te obliczenia były możliwe do wykonania. No i jest to analiza typu transient, analiza przejściowa. Jeśli, jeśli zdefiniowano w programie Virtual Wind Tunnel system, system pasów, czyli tak jak mamy w tej, w tym górnej, w tej górnej ilustracji, i zaznaczono pole wyboru Moving Ground, to w oknie dialogowym solwera ultraFluidX obszary pasów modelowane są jako ściana ruchoma, która porusza się z prędkością, z prędkością przepływu, jaki zdefiniowaliśmy, natomiast pozostała część podłoża tunelu aerodynamicznego jest modelowana jako ściana nieruchoma. Jeśli definiujemy ten system pasów, a pole wyboru ruchomy grunt jest wyłączone, to całe podłoże po prostu jest jako, jako ta nieruchoma ściana, to, tam, to, to również nam jakby pomaga modelowanie w, w zautomatyzowany sposób. Jeśli chodzi o pozostałe wspierane funkcje, tak jak, tak, tak, tak jak już mówiliśmy wcześniej, mamy warstwy graniczne, mamy ruchomy i statyczny grunt, czyli ten system pasów, obrotowe koła, zautomatyzowany postprocessing, ponieważ możemy tworzyć automatycznie w prezentację w PowerPoincie, co jest też bardzo przydatną i przyspieszającą pracę funkcją. Tak jak mówiłem, obliczenia na G P U są z uwagi na to, że te wymaga, te, te obliczenia są bardzo tutaj zasobożerne i potrzebujemy mocnego sprzętu, żeby to liczyć, więc tutaj karty graficzne jak, jak najbardziej spełniają nam to wymaganie, stąd też optymalizacja solwera pod kątem kart graficznych tylko. Następnie post-processing, czyli to, co najbardziej nas by mogło interesować, to, co możemy uzyskać z pracy w takim programie. Tutaj dodam również, że program, że Solver współpracuje z, z AccuFieldView, czyli program, który może być znany użytkownikom AcuSolve'a. Działa on w trybie wsadowym do wczytywania danych symulacji oraz zapisywania określonych obrazów oraz wykresów z, z danych, które pozyskaliśmy w trakcie symulacji. No i te wykresy możemy zapisywać w formacie P D F lub, lub P P T i eksportować do, do, czy też wyeksportować na przykład do pliku tekstowego. Jest to taki postprocesor do, do C F D. No i te obrazy i widoki opisane poniżej możemy wykorzystywać jako podzbiór dostępnych narzędzi.
Oczywiście tego jest, tego jest jeszcze więcej, natomiast dzisiaj nie będziemy się na tym skupiać. Pokażę dalej kilka slajdów, które, które są właśnie z, z takich analiz przeprowadzonych w UltraFluidX-ie. No i tutaj mamy, mamy porównanie oryginalnego, a także zmodyfikowanego, zmodyfikowanego projektu. No i wszystkie te, te, te użyte wielkości są uśredniane w czasie w reżimie przepływu zbieżnego i odchylenie kąt przechyłu skrętu wynoszą zero, ciśnienie jest skonwertowane na współczynnik ciśnienia w celu znormalizowania wielkości w taki sposób, że różne prędkości wykazują tą samą siłę. Uśredniona, skumulowana siła nośna wykreślana jest wraz z samochodem, co pozwala nam lepiej zilustrować to, co się dzieje w trakcie symulacji, to, co widzimy po lewej stronie na dole. Dalej możemy też wykreślić sobie, sobie taki wykres postępu podnoszenia i przeciągania i historię konwergencji, co pokazuje nam wielkości siły nośnej i oporu, jak zmieniały się, się w czasie po prostu. Jeśli wielkości te, te nadal znacząco się zmieniają, na przykład jest znaczący wzrost lub spadek pod koniec czasu symulacji, no to należy wydłużyć wtedy czas, czas symulacji, aby zapewnić jakby stabilność naszych, naszych obliczeń. Dalej mamy wykreślone już na, na samym samochodzie z wyniki i tutaj widzimy siłę nośną, a także opór komponentów, co pomaga nam w identyfikacji największych czynników wpływających na, na siłę nośną i opór w samochodzie, żeby później przeprojektować dane komponenty i zminimalizować to. Zdjęcia z samochodu są uwzględniane pod różnymi kątami, by pokazać użytkownikowi, jak wygląda ogólny opór całego modelu. I to, i to również są jakby też te fragmenty zautomatyzowane, które mogą być użyte w, w tych, w tych prezentacjach, czy też w plikach P D F, które program nam sam może wygenerować. No i widoki te powinny nam wystarczyć do, do pokazania dużych zmian, zmian w projekcie i wizualizacji jakby tego nacisku na powierzchnię. No i to nas informuje, gdzie występuje duża siła i prezentuje to kolor czerwony. Następnie tam, gdzie mamy siłę ssania, czyli to jest reprezentowane przez ten kolor, kolor, kolor niebieski. Tu mamy też wykreślone separacje, także że w tylnej, w tylnej części pojazdu panuje jakby niskie ciśnienie z powodu na przykład słupków C i tutaj program też nam lepiej to jakby wizualizuje w takich izosurface, w takich przekrojach. W tym górnym, w górnej części ilustracji możemy, możemy to zauważyć i jakby lepiej sobie to zobrazować. Możemy też oczywiście zmniejszyć sobie zakres tego, zakres tych danych i sprawdzać, które obszary są najbardziej tutaj, mają, mają największy wpływ na tego typu zachowanie.
Więcej wyników, które możemy uzyskać, na przykład tutaj widzimy też współczynnik tarcia, który jest miarą oporu, jaki powietrze wywiera, a także badanie, badanie pola przepływu za pomocą płaszczyzn przekrojowych, co identyfikuje nam, co się dzieje w powietrzu otaczającym nasz pojazd w danym jakby segmencie, w danym jakby momencie samochodu, w danym jakby odległości. No i najpierw możemy przejrzeć płaszczyznę przekroju w kierunku X, uśrednionym w czasie wielkości prędkości w odstępach co, co jedną dziesiątą metra, patrząc od przodu, a następnie od tyłu. Na samym dole mamy, mamy wyświetlone przepływy pod maską, pod całą karoserią, pod płytą podłogową i w ten sposób możemy sobie wyświetlać te wyniki i wyszukiwać najbardziej regiony o największym oporze. Podsumowując ten, ten webinar i ten, ten solver, jest to narzędzie, ultraFluidX jest to narzędzie symulacyjne do przewidywania właściwości aerodynamicznych pojazdów, a także oceny aerodynamiki nie tylko pojazdów, ale też możemy to wykorzystać do, do budynków czy do środowiska. Oparty jest na metodzie Lattice Boltzmann, zoptymalizowany pod kątem kart graficznych, żeby zapewnić ekstremalną wydajność. Dlatego do, do uruchomienia ultraFluidX zawsze wymagane jest urządzenie G P U i najczęściej jest to, wspierana jest to głównie Nvidia z technologią CUDA, a także musi być to jedna z dystrybucji programu Linux. Jeśli chodzi o dodatkowe funkcje, które, które ma ten solver w połączeniu z Virtual Wind Tunnel, no to jest to zautomatyzowane generowanie siatki objętościowej z lokalnymi udoskonaleniami siatki na podstawie definicji poszczególnych części. Tak jak mówiłem na początku, definiujemy koła, definiujemy wymienniki ciepła i tak dalej. To nam pozwala udoskonalić siatkę w poszczególnych regionach, a także obsługuje jakby części przegród, spójny model turbulencji, model ośrodków, ośrodków porowatych, czyli właśnie do symulacji wymienników ciepła, obsługa obracającej się geometrii za pomocą warunków brzegowych, czyli jakby te definicje tych kół i ich obrotu, i obsługa też ruchomych podłóg, czyli ten system jedno- czy też pięciopasowy, a także podłóg statycznych z odstaniu warstwy granicznej. No i zaawansowane możliwości przetwarzania końcowego, czyli ten cały post-processing, którego przykłady chciałem, którego przekazy przed chwilą, przykłady przed chwilą pokazałem Państwu, więc to To, to wszystko jest w programie ultraFluidX. Z mojej strony na dzisiaj to wszystko. Bardzo dziękuję za uwagę. Jeśli były jakieś pytania, zapraszam do wysyłania maili na adres, który się wyświetla na, na tej planszy. No i zachęcam do oglądania kolejnych webinarów firmy Endego na temat produktów Altair. Dziękuję bardzo i życzę miłej reszty dnia. Do zobaczenia.